Hej kochani, witam was bardzo serdecznie w The Sims 2 wraz z naszą rodzinką Lao. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku nasz Arun będzie miał urodzinki, tak jest, i wybierzemy się również na wakacje, które już zapowiadałam w poprzednim odcinku, prawda? Zapowiadałam właśnie, że rodzinka Lao wyjedzie sobie w góry. Ja nie pamiętam, słuchajcie, tych gór właśnie, tego miejsca, więc dla mnie to będzie nowość. Tak, będę odkrywać to na nowo, bo naprawdę nie pamiętam. Nie wiem w ogóle, czy tam byłam kiedykolwiek. Wiem, że zawsze lubiłam właśnie do tych ciepłych krajów wyjeżdżać. W górach to nie pamiętam naprawdę, co tam jest. Słuchajcie, trochę zmuliłam. Zaraz wam powiem, co zrobiłam, bo włączyłam starzenie, czekając na informację, która mi wyskoczy, wiecie, w prawym górnym rogu, że tam Arun ma jutro o 18 urodziny, szykuj tort, impreza i tak dalej, i tak dalej. No i czekałam właśnie na tę informację i wyskoczyła mi ta informacja, ale z tą informacją o Arunie wyskoczyła mi również informacja, że Lili ma, słuchajcie, urodziny. Dzisiaj niby właśnie o 18 i teraz, kurde, ja nie wiem, słuchajcie, wyłączyłam zaraz to starzenie, ale nie wiem, czy nie jest już po ptokach tak zwanych. I nie planowałam urodzin naszej Lili.
Medla
Chciałam, żeby Lili była nastolatką dopiero, słuchajcie, jak Bianka będzie na świecie. No ale trudno. No co zrobić, co zrobić, kurde, no nic nie zrobimy.
Keshba Baba Zobe?
Mogłam go postarzyć po prostu tu przez to drzewko, tak, wiecie, ten, bo to jest taki mod. Ale kurde, chciałam właśnie ten tort, chciałam te urodzinki zrobić i tak dalej i kurde, nie spojrzałam po prostu tutaj, że ona ma identycznie tyle samo dni co Arun do urodzin i kurczę, zobaczcie, stanie się nastolatkiem za jeden dzień i on tak samo. To znaczy, no, on dzieckiem. Kurde, no nie wiem, zobaczymy, słuchajcie. Co wy robicie? No okej. <laughs> No i okej. Kochani, na wakacje jedziemy, ale w czwartek dopiero, bo ja sobie dzisiaj jeszcze Solveig poślę do pracy, bo jak wiecie, ona całą środę pracuje do 9 rana, aż do w czwartek właśnie kończy. Czekajcie, zaraz wam powiem, jak to wygląda. Od 12 dzisiaj do 9, słuchajcie, w czwartek. I przyniesie nam trochę kasy, bo my nie mamy tu prawie nic. A wiecie, wakacje, wakacje, słuchajcie, urlop ma być fajny. Anoki sprzedał auto, tak, znalazł kupca, bo wiecie, co sobie pomyślałam, że Anoki będzie właśnie odnawiał auta, takie stare graty, słuchajcie, i będzie je sprzedawał. To też jest jakaś tam, słuchajcie, forma, tak, zarobku. Lili ma godzinkę do przyjazdu autobusu. Słuchajcie, ja Lili sobie poślę właśnie do szkoły. Pokaż, jak ty się czujesz. Arunowi może jeszcze byśmy zrobili, słuchajcie, urodziny, zanim Solveig pójdzie do pracy, bo ona ma na 12. No ale Lili, dobra, Lili niech ucieka do tej szkoły.
Arun śpi, czekajcie, dobra. Także weźmiemy sobie go później tutaj na dół. Anoki, ty pracujesz dzisiaj, czy ty masz wolne? Chyba pracujesz. Dobra. Kochani, to co? Coś mi się przycina, czekajcie chwilę, bo tak czasem tak gra tak zamula. Właśnie, jeszcze miałam się was zapytać, słuchajcie, czy ktoś z was zna taki program do The Sims 2, który by mi pozwolił, słuchajcie, wyczyścić folder z modami, bo masakra po prostu. Jakie tu się dziwne rzeczy mi dzieją. Chodź, Solveig, nakarmisz mu cię? Nakarmię. I wiesz co? Pielęgnuj tutaj to drzewko, bo się strasznie rozrosło. W ogóle wiecie, co bym chciała najlepiej zrobić? Zapisać sobie te parcele z tymi wszystkimi modami, które tu mam. Swoich simów też. I później, wiecie, jakoś to zrobić tak jak w trójce, nie? Robię, zawsze czyszczę sobie te save'y od czasu do czasu i tam jest tak fajnie, bo tam się właśnie te parcele zapisują z modami i simy też, kurde. A tu to ja za bardzo, słuchajcie, nie wiem, jak się mam za to zabrać. Za czyszczenie tego folderu. A muszę to zrobić, bo mi się save, słuchajcie, chrzani, nie? I pomału, pomału, słuchajcie, nie bardzo się da tutaj grać. Dobra, wiecie co, ja tu miałam... Gdzie ja mam ten tort? Ja miałam stolik i na tym stoliku już był tort. Czemu tego tortu tu nie ma? Hej, kto zeżarł tort? Solveig, ty miałaś to, ty to miałaś w wyposażeniu, bo ja ci to dawałam tu. To nie te <laughs> siana jeszcze tu. Muszę to wszystko poustawiać, bo jak widzicie, mamy już wiosnę. Zwierzątka też trzeba wyciągnąć już ten, wypuścić tak z obory. Z obory. No dobra, to muszę wejść, słuchajcie, i kupić tort, bo nie wiem, gdzie ten tort mi zniknął. Na pewno kupowałam. Damy taki kolorowiutki, bardzo lubię ten torcik. Czy Arun już wstał? Arun już wstał. Kochani, dobra, przynieś Sima Arun? Tak, przynieś Sima Arun. Zrobimy Arunowi, słuchajcie, urodziny. Solveig później śmiga do roboty. Anoki też idzie do pracy. Tak. Czy to jest wolne? Ja zawsze mylę. Nie, nie, to jest do pracy, nie? I co? Słuchajcie, widzimy się rano, ja myślę, w czwartek właśnie, jak ja ich będę wysyłać na ten urlop cały, nie? Chodź, Arunku, będziesz miał dzisiaj... Tak, Anoki idzie do pracy. Będziesz miał dzisiaj urodzinki, mój kochany. Ktoś mi napisał, że nie będę mogła się postarać o dziecko na wakacjach. Kurde, nie wiem, słuchajcie, <laughs> nawet nie wiedziałam. Także no nic, no to po przyjeździe się postaramy, nie? Ktoś mi właśnie tam napisał, że nie można na wakacjach się postarać o dziecko. Okej, kochani, Arun ma urodzinki, jej! Dobra, dobra, Anoki. Poprzebierałam ich już tak, słuchajcie, wiecie, w góry, tak troszeczkę, troszeczkę cieplej, bo w górach zawsze zimniej, nie? <laughs> Okej, Arun ma urodzinki, jopi, yo! Ciekawe, czy ta Lileczka nam o 18 dzisiaj też stanie się nastolatką. Jestem bardzo ciekawa.
Jej! Ej, czemu mi on nie dorasta? Halo? Hej, co się stało? A czemu on ten nie stał się dzieckiem? Słuchajcie, co tu się dzieje?
Aramba Ula Mangada Isha.
No mówię wam, widzicie, co się dzieje z moim save'em tutaj? Czemu on nie dorasta? Co to jest? Ej, zobaczcie to! Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Stanie się nastolatkiem za jeden dzień, dobra. Ej, a on tutaj tak jakby dzieckiem za 4 dni. Czy to nie przez to, że ja znowu wyłączyłam to starzenie? Ciekawe, co będzie z tą Lilką. Wiecie co, no nic, no trudno, kurde, coś tu się pochrzaniło. To chodźcie tu na górę, ja to zrobię przez drzewko, zrobię już go dzieckiem, no bez sensu. Gdzieś to tu było, moment. O, age to child, Arun, dobra. Trudno. Jak ktoś zna, słuchajcie, jakiś fajny, dobry program, taki jak jest w ogóle taki program, kurde, do The Sims 2, właśnie do czyszczenia, to ja bym bardzo, bardzo prosiła o linka właśnie do takiego programu, bo muszę zrobić tu porządek, bo nie pogramy, słuchajcie. Jej, Arun jest dzieckiem! Przez kwiatek! <laughs> Pokaż się, kochany! Ale ty to do Lileczki będziesz szła. O Jezu, jakie one są fajne, te dzieciaki! Pokaż się, Arun. Czekajcie. <laughs> Jaki śmieszny, nie? Jezu, ale wszyscy mają ten, oni mają te oczy, kurcze, po Anokim, nie? <laughs> Fajny chłopak, taki podobny do Lilki, nie? Ale usta ma inne, trochę widzę tu nos, dobra, to czymś się różnią, czyli nie jest źle, bo myślałam, że będą wyglądać tak samo. Arun, wiesz, że ty nie masz pokoju, ale nic się nie martw, jakoś to dzisiaj przeżyjecie bez tego pokoju twojego. Jeszcze od Lilki nie jest w sumie gotowy. Ja nie wiem teraz, co ja mam robić. Zobaczę do tej 18 właśnie, czy ta Lilka mi się stanie <laughs> nastolatką, czy nie. Coś tu w ogóle mi nie działa, jak widzicie. Kurczę, nie chciał mi się postarzyć przez ten tort. Jakoś tak dziwnie to się... Tu już jest nastolatkiem. Dobra, a tam tak jakby się ten czas cofnął, widzieliście? Może przez to, że ja, wiecie, zaraz po tej informacji wyłączyłam znowu to starzenie, bo mówię, kurczę, żeby ta Lilka mi nie dorosła. No ale dobra. Okej, mój drogi, zjesz sobie jeszcze tutaj torcik. Weź talerz. Dobra. Ta gra za napiwki, super. Anoki już jest w pracy, kochani. Wiesz co, Solveig, weź jeszcze sobie szybko prysznic. Zdążysz? Nie wiem, co tu mi za ten wyskoczyło. Nie, nie zdąży. Dobra, bo ona już będzie leciała znowu tak, no właśnie. <laughs> Jakie maleństwo samo w domu! Ej, takie dziecko nie może zostać w domu?
Ale my mamy w ogóle tak, my powinniśmy mieć opiekunkę w środę, tak mi się coś wydaje. Okej, słuchajcie, zadzwoń po usługi. Ja biorę szybko opiekunkę. Ja myślałam, że takie dziecko może zostać sobie samo w domu. Czy coś mi się jeszcze tu chrzani, słuchajcie, i gra widzi to Aruna jako dziecko? Nie mam pojęcia. Mówię wam, muszę wyczyścić tutaj cały ten folder z modami. W przeciwnym razie, no save się posypie, tak coś czuję. Mówię wam, tu jakieś dziwne rzeczy się <laughs> zawsze dzieją. Tylko na teraz, chodź. Chodź, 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 bo ja muszę do pracy w tych listkach. Arun, jeszcze byśmy cię przebrali. Sprzątniesz to, dziękuję ci, kochany. Ty jeszcze nie masz pracy domowej, nie? Nie. Wiesz co, nie pojadłeś zbytnio. Dlaczego wychodzicie tam zmywać, kurczę, na górę? Bez sensu. Ta wlazła w fortepian. Podejdź tutaj. Ciekawa jestem, czy mnie nie wywali, kurczę, na tych wakacjach, wiecie, bo poza parcelą tą mieszkalną lubi mnie wywalać. Wkurza mnie to też. Chodź! Okej, jest opiekunka. Solveig do pracy. Jak ja bym cię teraz miała wysłać, czekajcie. Moment. Jest, leć do pracy, dobra. Tu jest tyle tych interakcji zawsze, słuchajcie, że muszę pauzować normalnie. Leć do tej pracy, kochana, przynieś kasiurę. Przynieś kasiurę na wakacje, żebyście się fajnie właśnie, żebyście się fajnie bawili, na luzaka. Arun, co robisz? Wiesz co, chodź, mój drogi, zaprojektujemy ci tu jakieś jakieś ciuchy, ale nie wiem, czy ja coś mam do chłopców teraz, tak sobie myślę. Zostawię mu te włoski takie, jak ma Anoki, nie? Fajnie wygląda. Co ty tu masz? Tu są jakieś dziewczęce, słuchajcie, widzę, weszły w stroje. Nic nie ma nasz Arun. Trzeba by z nim jechać, słuchajcie, do sklepu i coś kupić. Dziewczęce tu weszły, zobaczcie. <laughs> Dobra, na razie go zostawiamy tak. W tym też fajnie wygląda, całkiem nieźle. Nic nie kupiłam, nic nie pobierałam chyba do chłopców nawet, słuchajcie. Bieliznę jaką tam masz? Pokaż. O, w szlafroczku takim, serio? Nie ma tu żadnej piżamki, nic. Zakupy nas czekają, słuchajcie. Piżama? A nie, tamto to było bielizna. No dobra, no ma tak, ma to co ma. Nic więcej. Trzeba by jechać do sklepu, zobaczyć. Wiecie co? Zrobimy tak. Sprzątnij to. Tu wyczyścisz i napełnisz miseczkę. No ty zostajesz dzisiaj tu z opiekunką w domu, no co? Więc możesz się tu troszeczkę zająć zwierzakami też. Wiecie co? To sobie schowamy. Mogę to dać Solveig tu, jak ona jest w pracy? Mogę. Dobra.
Okej, kochani, wiecie co? To ja zmykam na chwilkę właśnie. Poczekam, aż Solveig wróci z pracy. I tyle. No jak o 18 <laughs> nasza ta Lilka będzie miała urodziny, to oczywiście do was wrócę. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie będzie miała tych urodzin. Tu kurde w ogóle. Wow, jak fantastycznie zjechał po tej poręczy. Mega! I fajnie przechodzą przez ten fortepian. Co tu mamy? Podczas porannej wycieczki Anoki zauważa niezwykle wyglądającego owada. Anoki wraca do domu i dowiaduje się, że robak był wyjątkową rzadkością i zazwyczaj nie można go znaleźć w tej części kraju. Czy Anoki powinien wrócić po własnych śladach i samodzielnie poszukać insekta, czy zawiadomić profesjonalnych tropicieli owadów? Zawiadomimy zawodowców. Zawodowi tropiciele owadów znajdują rzadkiego insekta i Anoki dostaje podziękowania za niesamowite znalezisko. Anoki otrzymuje ekskluzywne członkostwo tajnej parceli. Fajnie, brawo Anoki, brawo. Dobra, kochani, zmykam. Słuchajcie, wróciłam jeszcze na chwilę, na moment, bo zobaczcie, jak to genialnie wygląda. No nie mogę. Bawią się, słuchajcie, razem na placu zabaw. Lili wróciła niedawno ze szkoły właśnie, odrobiła pracę domową i po prostu wysłałam dzieciaki trochę na plac zabaw, żeby się pobawiły. Już koniec! Bawicie się jeszcze, dobra. Dałam im po prostu baw się wspólnie, baw się razem właśnie na placu zabaw i super. <laughs> Lili była w środku, słuchajcie, nie? A Arun właśnie rozkręcał, tak, tę karuzelę i razem się właśnie kręcili. O, chciałam powiedzieć huśtali, ale nie huśtali się, tylko się kręcili. Po prostu animacja tutaj jest genialna, słuchajcie, w tej dwójce, tych dzieciaki, fajnie. No, ekstra to wygląda tak bardzo, bardzo naturalnie, jak się właśnie tutaj podnoszą na tych rurkach. Fajnie to wygląda, mega, dlatego tak wam włączyłam jeszcze na chwilkę. Słuchajcie, jest 18:25, jak widzicie, Lili nie stała się nastolatką. Na szczęście, no cóż, teraz będę musiała cały czas mieć zatrzymane to starzenie, bo ona już, jak widzicie, jeden dzień jej został. No ale my urodzin nie będziemy robić, burzę mamy w ogóle. Nie będziemy już nikomu robić urodzin, tylko właśnie Lili. Kiedy Bianusia przyjdzie na świat, to właśnie zrobimy Lilce sobie urodzinki, bo stanie się nastolatką. Kochani, Anoki już wrócił z pracy, zarobił tam parę groszy, jak widzicie. Coś tam nam wpadło. Jeszcze właśnie czekamy na Solveig, aż wróci jutro rano i wybieramy się w góry. Tak jest, wybieramy się w góry. Kurczę, nie wiem, czy nie będę musiała ją tam na chwilkę położyć, bo ona chyba będzie bardzo zmęczona. Wróci zawsze, wraca taka śmierdząca, nie? <laughs> Trzeba ją ogarnąć.
Ale chyba jak wyślemy ich na wakacje, to później ona tam, te paski jej się napełnią, jak się nie mylę. Kurczę, nie pamiętam już za bardzo. Dzieciaczki, bo... O, ja tak źle ustawiłam, kurczę, to ten... Widzę teraz, słuchajcie, źle jest ustawiona huśtawka. Nie w tę stronę, bo tu chciałam, żeby w tę stronę się dzieciaki huśtały. No genialnie to wygląda. Kochani moi, ale chodźcie już do domu, bo jesteście przemoczeni cali. No, bawiliście się, kurczę, cały dzień na placu zabaw. I fajnie, nie? Na dworze, kurde. A jak? Lili, ty się musisz ogarnąć koniecznie. Dobra, kochani, to ja wracam już w czwartek. Lili nie ma urodzin, wszystko okej. Chciałam jeszcze wam tylko powiedzieć, że mamy dwie nianie. Ta druga przyszła w końcu, bo my mamy grafik taki, nie? Z nianią ustalony. Nakarm. I ta druga przyszła w końcu kiedyś tam. <laughs> Nie wiem, nawet nie wiem kiedy ona przyszła. I mamy teraz dwie niańki nam tu się pałętają, ale nie szkodzi. Co się dzieje? Aha, bo ja tu zablokowałam i tu tylko Solveig ma dostęp. Już cię puszczam, już cię tutaj wpuszczam, Anoki. Okej, kochani, to do rana. Nie, no nie wierzę. Nie mówcie, że ona weźmie ten tort, słuchajcie. Nie, no, musiałam otworzyć zamek, ale dam, kurczę, dla współlokatorów.
Elagana.
Weźmiesz to? Mam nadzieję, że nie. Druga tam w kolejce. Kurde, kobiety, idźcie żeż, na kartę mucie. Nie chcę tu grobu znowu. Będę musiała płacić za wasze ożywienie. Dobra, już spokój. Sytuacja została opanowana, kochani. <laughs> O nie, plac zabaw nam się, słuchajcie, swajczy. Wasko, uciekaj stamtąd, już. Szybciutko, nie macie. Jest wszystko okej? Nie, nie swajczy się, dobra. <laughs> Co chwilę do was wracam, wiem. Wiecie co, tak tylko patrzę, bo tutaj na Solveig i ona całkiem fajnie się tu czuje. Tak, jeszcze nam się tu siusiał, no. Tylko ta higiena jej, słuchajcie, spada. Zobaczymy, jak to będzie rano, jak wróci i wiecie co, ona będzie o 9:00, to dzieciaki już będą w szkole w tym czasie, więc ogarniemy sobie Solveig, może sobie ją położymy właśnie na drzemkę i jak dzieci wrócą ze szkoły, wtedy się wybierzemy. O tak to zrobimy. Słuchajcie, Aruna położyłam tutaj w sypialni rodziców. Dzisiejszej nocy tu będzie spał razem z Anokim. Bo i tak Solveig nie ma na noc, nie? Więc spokojnie może się tu przespać. Jezus, słuchajcie, jaka burza jest straszna. Wiosenna burza. Jej! Lili też zjechała po poręczy, ale zasłoniła nam tu ściana, Holender jasny. Dobra, jedz jeszcze kolację, kochana, i też do łóżeczka uciekasz. Zobaczcie się tego, nie? <laughs> Poszedł sobie tutaj, słuchajcie, wziąć kąpiel z bąbelkami w wannie od psa. W ogóle wiesz co, jak tu już jesteś, to
Vani, Iswike.
wykąpiesz mi Waskusia, bo on potrzebuje już, no, kąpieli. Słuchajcie, już jestem z wami. Dzieciaki wysyłamy do szkoły i wiecie co, ja bym jeszcze chciała, żeby nasz tutaj, Anoki wziął sobie urlop. Albo zadzwonimy i ściemnimy, że jesteśmy chorzy. Zobaczymy, zobaczymy. W ogóle gdzie jest ogrodnik? Dzieci do szkoły, dobra. Gdzie jest ogrodniczka nasza? Tu już tyle chwastów, słuchajcie, narosło.
Że masakra. Coś mi się wydaje, że my wyjedziemy właśnie na te wakacje, <laughs> kochani, dzisiaj i ten, ale już w następnym odcinku właśnie sobie tam będziemy spędzać czas. Bo tak jakoś mi się zeszło po prostu, jakoś tak mi się zeszło w dzisiejszym odcinku, że jeszcze tutaj sobie jesteśmy z naszą rodzinką na ich farmie. Dobra, Solveig, ty za chwilkę będziesz. Wiesz co, Anoki? Gdzie masz telefon? Gdzie ty masz telefon? Słuchajcie, ja się tak mylę zawsze tutaj, kurczę, w tych... Nie, to się na ciebie... Czekajcie, zobaczymy, jak wraca nasza Solveig. Na ciebie muszę kliknąć, tak? Wow, wow! Znowu z nim, ja nie chcę go tutaj, zaraz go wypraszamy. Solveig jest nie... Zobaczcie, Solveig jest ten, niewidzialna. Widać tylko ten pierścionek. <laughs> Tutaj widać tylko pierścionek. Ale ona zaraz się pojawi, bo ja już tak miałam, czekajcie. Rozmawiaj i ja bym chciała go, kochani. Nie, nie chcę rozmawiać z nim, chcę się z nim pożegnać, ale żadnych mi tutaj całusów, kurczę. Okej, słuchajcie, pożegnaliśmy się, wrzucamy naszą <laughs> niewidzialną Solveig do wanny i ona chyba po kąpieli właśnie się pokaże. Coś... <laughs> Cześć, żono, moja niewidzialna. Ona się powinna pokazać, słuchajcie. <laughs> Zobaczcie, co się dzieje mi tutaj z tym save'em. Nie mogę, patrzcie to. To jest jakiś totalny jeden wielki bug. <laughs> Dlatego, słuchajcie, muszę koniecznie przeczyścić ten folder z tymi modami, bo bez sensu, nie mogę, no. Przywitał się z żoną i nasikał jej na nogi. Solveig, wchodź i pokaż się. Ona nie chce się pokazać, słuchajcie, bo jest ten, bardzo brudna. No. Słuchajcie, <laughs> musiałam jechać z nimi na parcelę publiczną, bo nasza Solveig nawet po kąpieli była niewidzialna, ale wiecie co, i tak chciałam tutaj się wybrać na zakupy właśnie przed jeszcze wyjazdem. O, moja kochana żona wróciła z pracy, zmęczona. To znaczy nawet nie, słuchajcie, ona bardzo dobrze się czuje, tylko musiała wziąć kąpiel. Słuchajcie, chciałam właśnie tu się wybrać przed wyjazdem jeszcze w góry, żeby kupić coś Arunowi. Zaraz zobaczymy, co my tu mamy w ogóle. Ja chciałam dla dziecka i chciałam właśnie dla chłopczyka. No coś mu tu kupię, nie mam nic z modów, ale to nie szkodzi. Tu tylko jakieś takie dziewczęce tutaj wchodzą, widzę rzeczy. Dobra, ja szybciutko zrobię jakieś zakupy, mamy trochę kasy, żeby coś ten Arun miał też fajnego, nie? Na wyjazd. I słuchajcie, wrócimy do domu, dzieci już zaraz powinny wracać też pomału i jedziemy w końcu, na koniec odcinka, słuchajcie, jedziemy w te góry. A już w przyszłym odcinku właśnie się zobaczymy tam na miejscu, to znaczy no dzisiaj jeszcze zobaczycie się też tam na miejscu z naszymi simami, oczywiście, że tak, wybierzecie razem z nami miejscówkę. To jest bardzo fajne, taki sweterek, ja to biorę, bo właśnie on potrzebuje też coś takiego, wiecie co, też coś takiego cieplejszego, no bo to góry i tak dalej. Wezmę mu tu parę tych ciuchów, też z gry bardzo fajne te rzeczy, okej. Dobra, słuchajcie, jakie te rzeczy drogie, ale kupiłam, no na dziecko, słuchajcie, na dziecko nie będę żałować. <laughs> Jedziemy do domu, chodźcie.
Zobaczcie, jak uroczo wyglądają <laughs> na tym obrazeczku. Rodzina Moon. Kurde, miałam to zmienić i zapomniałam. Na rodzinkę Lao. Albo zostawimy tak, słuchajcie. Okej, kochani, dzieciaki wróciły ze szkoły. Czekam właśnie jeszcze na dzieci. Jedziemy. Jedziemy w góry. Długo wyczekiwany, tak, długo wyczekiwany urlop. Gdzie to mamy, gdzie to mamy, gdzie tu mamy? Wakacje, wykup wakacje. Aha, jeszcze jedno, jeszcze jedno. Czekajcie, bo chciałabym, żeby Arun jeszcze zaplanował sobie strój codzienny. Wstrzymaj się, wstrzymaj się, Solveig. Usiądź, niech twoje dziecko <laughs> najpierw się przebierze. Okej, kochani, tak, przebrałam naszego Aruna. Strój codzienny taki będzie miał. Jakąś tam bluzę właśnie z dłuższym tym. Nie, chciałam Arun jeszcze. Gdzie jest Arun? Tu. Zaplanuj sobie jeszcze bieliznę. Słuchajcie, pytacie się mnie właśnie, czy zrobię Aśkę <laughs> dla Lilki, jej najlepszą przyjaciółkę, czy zrobię Amandzie tutaj w The Sims 2 dla naszej Solveig. Nie, słuchajcie, nie będę robić raczej. Raczej nie będę robić dziewczyn, o. To jest dwójeczka, słuchajcie, nie chcę tak totalnie odwzorowywać po prostu tej rozgrywki z czwórki. No i tyle. No i tyle, raczej nie będę robiła, słuchajcie. Okej, wszyscy gotowi, wszyscy gotowi. Jedziemy, chodź Solveig. Wakacje, wykup w końcu te wakacje i wyjeżdżamy. Czy oni wyjadą mi zaraz, czy to znowu dostanę informację, że na drugi dzień tam po nich przyjadą? Kurde, ja nie pamiętam, słuchajcie. <laughs> Hej, nieznajomy, dobra, to jeszcze słuchajcie, ze studiów dzwoni ten kumpel.
Reboot Elu.
Teraz tak, teraz chcemy, słuchajcie, bo ja im zaznaczę 5 dni, 4 noce, najwyżej się wcześniej wróci. Bierzemy oczywiście naszego męża, bierzemy nasze dzieci, jakby nie było i to tyle. Nie możemy niestety wziąć zwierzaczków, ale no ale cóż. Dobra, a gdzie jeszcze zaznaczyć mam? To znaczy chcę zaznaczyć, gdzie chcę pojechać. Aha, teraz. Wyspa tu, bardzo lubię zawsze właśnie jeździć. Tu tego miejsca też nie pamiętam, słuchajcie, wioska Takemizu, ale ja bym chciała tutaj, 3 jeziora. Wybierz po przybyciu. Tak, wybierzemy sobie, słuchajcie, po przybyciu, bo nie wiem. Teraz domek w Trzech Jeziorach. Czekajcie, zobaczę, co tu jest. To jest, powiedzmy, że dwugwiazdkowy <laughs> cena taka jest. Nie jest za drogi. Tutaj gospoda nocleg myśliwego też fajny. Tu mamy hotel pod obłokami, to już jakaś taka wypaśna miejscówka. Tu mamy coś gratis. Obozowisko pod toporem. Tu chyba namiot, tak. Ej, fajnie by było z dzieciakami pod namioty. Więc spać pod dachem. Ale nie wiem, czy tam są namioty, słuchajcie, czy my musimy kupić te namioty i to potem będzie, wiecie, problem, bo ja nie wiem, nie wiem, ja nie wiem. Gratis. Ale dobra, chodźcie, chodźcie, obozowisko, zobaczymy. Tak, tak, tak.
Zostać w domu, wybierz sima, który zostanie na miejscu. Możesz także wynająć nianię, płacąc jej wstępnie 10 plus bonus w wysokości, a potem wnosząc opłatę w wysokości... Okej. Opiekunka do dziecka. To chyba, słuchajcie, dla zwierzaczków. Dla zwierzaczków tutaj musi być opiekunka jakaś, nie? Dobra. Fajnie, fajnie, podoba... Tak, dobrze, zaraz będę. Podoba mi się to, że to jest tu tak zrobione, tak rzeczywiście wszystko, nie? Tak samo z tym dzieckiem. Ja byłam zdziwiona dzisiaj, mówię, jak to Arun nie może zostać? No bo normalnie, słuchajcie, to się nie zostawia jeszcze takich dzieciaków też samych w domu, bo mają różne głupie pomysły, no. <laughs> Więc, no a w czwórce już jest tak ułatwione, nie? Że te dzieci mogą sobie same być i... Czekamy na autobus, jedziemy. Nie wiem, czy dobrze zrobiłam z tymi namiotami, ale fajnie, żeby dzieciaki tak pod namioty, nie? Posłać. A co? Lileczka, a ty tak ubrana, ale fajnie wyglądasz w spódniczce w sumie. Nie wiem, czy ci nie będzie tam za zimno pod tymi namiotami. No trudno. Czekamy na autobus. Przyjedzie ktoś po nas, czy nie? <laughs> Czy nie wyjedziemy na te wakacje, Holender jasny. Cały dzień się zbieramy, nie? Cały... Gdzie dzień, kurczę? 2 dni. Jest! Przyjechał. Już się bałam, słuchajcie, że nie przyjedzie. No bo my na lotnisko, słuchajcie. <laughs> Ta z tą walizką, tak. Tak. Pusta walizka chyba. Jaką ty masz śliczną Liluś. Taką czerwoniutką. Skończ, kurde, Anoki. <laughs> Z tymi walizkami, słuchajcie, na głowie.
Yabashida.
Trzymajcie się, zwierzaczki kochane. Szarun, tak, Szarun, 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 tak jest. Wasko i Draco, Szarun, kurde, strójki. Trzymajcie się, kochane zwierzaczki, my jedziemy na wakacje, będziemy za niedługo, tu pani o was zadba. 3 jeziora wczytywanie. Chodźcie. Jesteśmy, słuchajcie, są namioty, bo ja tak się zastanawiałam, później mówię, kurczę, może tu w dwójce też trzeba swoje namioty kupować. Zamelduj się. No dobra, czekajcie, bo ja się tutaj chcę przyjrzeć. Jezu, jak fajnie. Tylko że tu dużo ludu. <laughs> Dużo tu ludzi. Z dzieciakami pod namioty. A co? I dlaczego ja nie mogłam takiego stroju fajnego kupić? Bo to chyba tutaj dopiero będziemy mogli gdzieś dostać, nie? Taki fajny strój. Także się tym zajmiemy później. Co ta pani tutaj taka... Aha, dobra, myślałam, że ona ma ten sam warkocz co Solveig. 3 jeziora. Tu mamy jakieś jeziorko. Słuchajcie, będzie genialnie. Z dzieciakami jak najbardziej pod namioty. A co? Niech troszeczkę, słuchajcie, doświadczą, prawda? Bliskości natury, śpiąc z robalami w namiocie. Dobra, kochani, zameldujemy się tutaj. Ja myślę, że wybierzemy sobie ten namiocik, taki troszeczkę z boku, bo tu wszystkie tak koło siebie. Jeden namiot dla nas wystarczy? Słuchajcie, dla naszej całej rodzinki, nie wiem. Wybierzemy sobie ten w dowolnym namiocie. Aha, dobra.
Wymelduj się, wejdź. Wybrałam ten namiot, słuchajcie, bo tu mamy ten hamaczek taki, grill, zaraz tu jest toaleta, także okej. A prysznic? Są tu gdzieś prysznice, słuchajcie? Nie widzę. Tu są tylko toalety. Nie ma takich pryszniców tu? Kurczę. Chciałam <laughs> zobaczyć, żeby... A tu są, dobra, są. Są tutaj. Tu jeszcze są... Aha, tu się można przebrać też. Super! To niepotrzebnie, widzicie, tego Aruna przebierałam. Tu też się mógł przebrać spokojnie. Tu są prysznice, słuchajcie, fajnie! Takie spartańskie warunki, ale super! Dobra, kochani, wiecie co, ja się z wami żegnam. My sobie zaczniemy właśnie następny odcinek tutaj od spędzania przyjemnie czasu właśnie na urlopie z naszymi dziećmi. Ostatnio była sama tylko Solveig z Anokiem, pamiętacie? I to byli właśnie w ciepłych krajach. O, jak uroczo, zobaczcie, dzieciaki, dzieciaki. <laughs> Fantastycznie, fantastycznie to wygląda. Oczywiście wybierzemy się tutaj na te wyprawy, które nam zaproponuje przewodnik i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, kochani, ja zmykam, uciekam, żegnam się z wami. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Nareszcie udało nam się wyjechać. No, ale jak mówiłam, już w następnym odcinku właśnie sobie spędzimy tutaj czas. Myślę, że dwa odcinki poświęcę właśnie tutaj na ten wyjazd. Okej, kochani, żegnam się z wami jeszcze raz, tak. Buziole wam przesyłam i do usłyszenia.
Zaben, Uju, Urizum.
Pa, pa!